Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie Mateusza Spysińskiego, REVO, Konopskiego, troszkę Wardęgi, ale na tapetę weźmiemy sobie również fake konta na YouTubie, hacking influencerów, temat Casio. Tak więc myślę, że odcinek będzie dla was satysfakcjonujący. Zapraszam do oglądania. REVO, przyjrzałem się twojej działalności od momentu naszego wspólnego podcastu. Miałeś moment ego topa i w sumie trochę nadal jesteś. Ale stonowałeś się, przeprosiłeś też widzów i tak dalej. No ja generalnie lubię słuchać ten zgrzyt, nie będę ukrywał. Ludzie jakiś czas temu zarzucili ci brak umiejętności przyjmowania krytyki. Odniosłeś się do tego, ale dalej nie udzieliłeś odpowiedzi na parę takich nurtujących pytań, które do ciebie mam i właśnie ci je zadam. Na jednym ze zgrzytów powiedziałeś do Gimpera: nie jest ci wstyd, że współpracujesz z Fame, który współpracował z Keydrop, i powiedziałeś też, że to, że współpracujesz ze Storm Media, który współpracuje z Keydrop, to głupi argument. Powiedz mi dlaczego, bo uważam cię za logicznie myślącą osobę, a mimo wszystko to, co tutaj widzę, jest mega głupie i nie rozumiem tego. Jeżeli wytłumaczysz to tak, że Gimper promuje swoją twarzą federację, która współpracowała z Keydrop, a ty nie promujesz swoją twarzą nic związanego z Keydropem, ale współpracujesz z agencją, która między innymi ma ciebie w
W naszym portfolio znajdziesz wielu topowych twórców internetowych i influencerów. No i kurwa, i kto jest pierwszy konop? Zaba, kurwa, zaba. Don Bujon i tutaj mini konopon tak zwany, tak? C'est pas son. Tyle mam do powiedzenia. No kurwa, wujek jest twarzą agencji, ja pierdolę. Zaraz im napiszę, kurwa, że jak nie chcą zbankrutować, to powinni to wypierdolić. <laughs> No, nie ma miękkiej gry, kurwa, Don Wujek.
portfolio i wykorzystuje cię do tego, by rekrutować nowych influencerów i niektórzy influencerzy zgadzają się na to, żeby dołączyć do Storm Media, bo są na przykład twoimi fanami, po czym ci influencerzy zaczynają promować Keydrop. Nie jest to dla ciebie niemoralne? Biorąc pod uwagę, że wiesz o tym, że Storm Media miała Keydrop na wyłączność i to oni zajmowali się wiralową promocją tego kasyna, u Stanowskiego wypowiedziałeś się o tym, że nie wiesz, czy chciałbyś mieć prezydenta na podcaście.
Jednak wolno.
No okej, ale bo wiesz, ja powiem szczerze, że jakoś super tych tam.
Zrobiłbyś wywiad z prezydentem? Tutaj, za tydzień może być. Co byś powiedział?
No wiesz, no biznesowo to wiadomo, że to się skleja, nie?
Ale w ogóle, czy chciałbyś?
Nie. Ale powiem dlaczego.
Dlaczego?
Bo nie czuję, żebym się nadawał do takiego wywiadu z taką osobą.
Okej.
No szczerze, absolutnie.
A jakbyś miał swój kanał i miał osobę, która by się nadawała do takiego wywiadu, chciałbyś, żeby na twoim kanale...
No to tak, no wtedy biznesowo to bym powiedział, że tak, to się skleja, tak.
Tak? Ale tylko biznesowo, czy także pod względem po prostu dziennikarskim?
Nie wiem, czy to... No bo to też sam przyznajesz, znaczy nie wiem, bo nie wiem, czy tak przyznałeś, że to nie był jakiś przełomowy materiał i że dla ludzi też to nie było jakieś nie wiadomo co, że okej, że to była rozmowa i że
Tak szczerze nigdy nie oglądałem Zgrzytu, nie? Jakby ja nic do tych chłopaków nie mam, ale no nie wiem. Ja też nie oglądam podcastów. Czasami jak jakieś wycinki na TikToku się pojawią. Paradoksalnie fajne wywiady robi żurnalista, nie? Fajne podcasty. Tylko problemem jego taki jest, że kurwa ja mam wątpliwości co do niego jako człowieka. Z racji tego, że tam są jakieś afery, z których w moich oczach się nigdy nie wytłumaczył. Kurczę, jest jeszcze jeden ziomek, chyba Górczyk ma na nazwisko, dobrze mówię? Przemek Górczyk, o, to też. Nie, co prawda nie oglądałem nigdy tak odcinka od A do Z, ale jak tak jak... Ja lubię i to jest spoko i jak widzę na TikToku, że z jednego wywiadu widzę 5 TikToków, czyli łącznie parę minut całości i są ciekawe pytania przede wszystkim zadane, to git, nie? Największym ścierwem wywiadowym to są wszystkie redakcje, które wchodzą na Freak Fight i masowo robią wywiady, kurwa, o tym samym, nie? Tam może parę osób cechowało się tym, że oni wiedzą w ogóle, z kim rozmawiają i co u tej osoby się dzieje, nie? Ale reszta to kurwa co ty? To mniej więcej wiedzieli, kim jesteś, kurwa, i zadawali każdemu te same pytania. 15 wywiadów, 15 tych samych pytań, kurwa, tak samo płytkich jak wszystko, nie?
to też nie jakieś wielkie, wielkie dzieło. Natomiast chciałem nawiązać do tego
Promujesz agencję, która budowała stronę Kidrop, a ty ciśniesz Gimpera, czy jest mu wstyd, że współpracuje z Fame, który promował Kidrop? Ustosunkuj się do tego. Dodatkowo mam też pytanie od Wykopu, bo poproszono mnie po prostu, bym ci je zadał. To nie jest ofensywne z mojej strony, tylko po prostu kontrowersyjne i jestem zwyczajnie ciekaw twojej odpowiedzi. To jest osoba, której najbardziej ze wszystkich nie należą się pieniądze, które zarabia. To jest akurat bullshit, bo robisz dobrą robotę, chłopie, więc easy. W każdym razie prawdą jest, że przez 100% swojej internetowej kariery jedyne co robisz, to gadasz o innych i komentujesz ich zachowania. Nie zrobiłeś nic ciekawego i sam w sobie jesteś nudny. Nikt by cię nie oglądał, gdybyś zmienił content. Jakieś psztyczki typu nudny pies i tak dalej sobie darujemy, bo ja tak nie uważam. W każdym razie, jak będziesz oglądał to na transmisji, to jestem zwyczajnie ciekaw, jak na to odpowiesz. Mam do ciebie jeszcze dziesiątki pytań, Revo, ale zacznijmy
Ale to jest ogólnie, jest po części prawda, bo osoby, no Revo, Zebo, tylko Zebo twarzy na przykład nie pokazał, to są osoby, które 100% ich kontentu to jest przeglądanie innych, nie? Czy opowiadanie o cudzych zachowaniach. I to z jednej strony jest spoko, bo ja nic do tego nie mam, nie? Niech sobie tak robią. Tylko z drugiej strony, wiesz, jeśli ty przyjdziesz i powiesz, o kurwa, ale chujowe rzeczy ten ziomek robi, nie? No nie podobają mi się, kurwa, można to zrobić lepiej. A ty nigdy nic lepiej nie zrobiłeś, to wiesz, masz taką przewagę, że nikt ci nie jest w stanie przyjść. Wiesz, bo to jest tak, jak ja na przykład mówię, o kurwa, jakie chujowe piosenki, kurwa, ludzie robią. I to wszystko działa do momentu, kiedy ja nie zrobię piosenki i ludzie mi nie mogą napisać, o kurwa, ale chujową piosenkę zrobiłeś. Więc na przykład Rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Tylko że Zebo na przykład dodaje jakiś swój styl, humor. Ja dawno Zebo nie oglądałem. Ja nie wiem, co u niego, nie wiem, jak się trzyma. Źle mu nie życzę oczywiście. REVO grał na Twitcha, ale nikt go nie oglądał, tylko przegląd YouTube robił. Ale do niedawna z Wardęgą było to samo. Jakby wszystko, co było jakby zaglądaniem komuś do dupy się dobrze oglądało, a jak on jakieś vlogi z wyjazdów robił czy takie rzeczy, to nikt tego nie oglądał. Nawet zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy nim grającym w Lola, a nim przeglądającym internet, nie? To chyba dziesięciokrotna różnica jest. Co prawda zaczął potem robić autorski content ze sporym powodzeniem medialnym, czyli Goatsy, no ale przedtem to też jakby się wpasowywał w tą definicję, nie?
Najpierw od tego. I jeszcze co do face to face'ów z ludźmi, to musisz przygotowywać się bardziej, bo jeśli chodzi o Stanowskiego, to o wiele rzeczy mogłeś się zapytać, a korzystasz głównie z opinii w komentarzach, co zresztą wytknął ci nawet twój odbiorca. Co do twojej wypowiedzi na temat mnie i na temat tego, że atmosfera nie sprzyja tym, bym komunikował po prostu to, co nagrywam teraz, to ja też jestem tego świadomy. Przez fakt, że wiele razy nakłamałem, jestem mało wiarygodny. Uczę się siebie i nie mówię, że nie popełniam błędów, ale właśnie dlatego chcę konfrontacji, czekam na nią. I to jest właśnie moja terapia. Kasjo wypowiedział się.
Wiele komentarzy pojawiło się od Boxdela na czacie.
O Boxdela czy od Boxdela?
Wchodzi tutaj w interakcję z widzami na czacie.
Ale Boxdel jest na czacie?
Na to wygląda. I wygląda na to, że jest to konto oficjalne. Ciekawe, czy twoi koledzy są tacy lojalni.
O.
Zobaczymy niedługo na filmie. Czy ty spodziewasz się jakiegoś filmu i jacyś koledzy, którzy potencjalnie mogą wyjść nielojalni wobec ciebie?
Ale co, ktoś tak pisze?
Tak, tutaj jest dłuższa dyskusja, natomiast nie mogę się dokopać do początku tego, więc pytanie, czy ty się spodziewasz?
Ale że BOXDEL mi mówi, że na mnie jakiś film jest nagrywany?
Być może właśnie sugeruje, że w przyszłości taki się pojawi.
Ale to ja, proszę bardzo, bo ja nic nie mam do ukrycia. Ja tam, wiesz... I to...
Kasjo za dużo sobie pozwala.
W ostatnich dniach dzieją się jakieś chore rzeczy. Spoofing kart SIM, hakują telefony influencerów, że wydzwaniają do kogoś z ich numerów. Wczoraj na transmisji pokazałem, że jakiś gość z nickiem BOXDEL ma weryfikację i pisał coś na kanale Prime w stronę Kasjo. To jest? Czemu to jest w ogóle tu? Patrzcie, co to za kanał jest?
<laughs>
Znalazłem cię, gościu. Czemu ty masz weryfikację? Just only S. Dziennikarze freaków oczywiście są na tyle tępi, że nie sprawdzili, czy to rzeczywiście ja.
Dokładnie tak.
Kolejny błąd mediów.
Na to wygląda. I wygląda na to, że jest to konto oficjalne.
Zadali pytanie podkręcające
Tak szczerze, jakbyś była chociaż trochę inteligentna koleżanko, to byś skumała, że awatar się nie zgadza. A do tego trzeba coś więcej niż zapraszać kogoś, żeby szukać taniej kontrowersji i zadawać mu pytania w tym kierunku. A ja nawet nie wiem, kto to jest. Jak ktoś się obrazi, to możesz mnie w dupę pocałować, nie?
i prawie skłócili mnie z Donem Kasjo. Tak to wszystko działa i się nakręca samo.
Mateusz, obejrzałem twój film, po czym zanurzyłem się w filmy, które nagrałeś w okresie, gdy pisałeś do mnie wiadomości wspierające i nie zmieniam zdania. Dalej uważam, że zachowałeś się jak fiut. Nazwałem cię Spasiński, bo to memiczna ksywka i mnie rozśmieszyła. Ty w tym materiale tłumaczysz się przez 30 minut, co i jak na mnie mówiłeś w tych materiałach, omijając też sporo rzeczy ze streamów, które były gadane, a przede wszystkim te miniaturki, stary, podprogowo sugerujące ludziom, by źle o mnie myśleli. Nie chcę się rozgadywać na twój temat, bo i ja, i ty dobrze wiesz, że byłeś też trochę jedną z owiec w owczym pędzie. Czerpałeś trochę z wyświetleń w tamtym czasie i z tego chodliwego tematu, ale clickbaity w stosunku do mnie na swoich miniaturkach, które robiłeś, mi się nie podobały i mam do tego prawo.
Ja też. Ja też. Tak, ja też.
Mam
Ja najbardziej właśnie lubię zarabiać na innych. To jest mój ulubiony model biznesowy.
prawo do tego, by cię skrytykować, a twój tweet podpalił po prostu lont, który i tak już mam krótki. Mimo wszystko wymieniłem z tobą dziś parę wiadomości, trochę popisaliśmy. Też nie ukrywam, że mam jakiś sentyment do ciebie, tak samo jak i ty do mnie i zakończyliśmy już ten konflikt prywatnie. No nie ma co ukrywać, że ja też jestem świadomy, że twój tweet w moją stronę odpalił działa, ja mam krótki lont, mogłem zachować się po prostu bardziej z klasą pisząc do ciebie na PW, niż cię wyzywać. To akurat był błąd i do tego potrafię się przyznać. Też dużo widzów ma rację, że atmosfera, w której są przekazywane te moje treści, nie sprzyja mi. Dlatego będę starał się to poprawić. Ktoś pisze, że boję się Wardęgi albo Konopskiego i najczęściej piszą to jakieś dzieciaki. Gargamela też się każdy bał, a okazało się, że znęcał się nad kobietą. Nikt nie jest krystaliczny. Ja rzucam na razie stare granaty i czekam zwyczajnie na ich ruchy. Nitro wie, że do jego filmu nie dałem kompletnie nic, bo nie chciałem się demaskować, ale nie wspominam o tym, bo nie chcę zgrywać kozaka, tak jak teraz na przykład.
Nie dał nic.
Ciekawe, że BOXDEL spamuje argumentem pisania z czternastką, a nigdzie jakoś nie
To akurat jest prawda. Bo jedyne rzeczy, które były, to były od jego byłej dziewczyny, no.
wspomniał, że głównym zarzutem jest to, że rozesłał jej nudesa między ziomkami, a nie tylko, że z nią pisał. Tak tylko przypominam. Mam już dość kłamstw na temat nagiego zdjęcia. To nie było nagie zdjęcie. Sam KONOPSKYY odpisał mi w wiadomości, że widział je i nie było nagie. To też jest fałszywa narracja, która została nadana tej sytuacji przez głuchy telefon mediów. Tego nie powiedział akurat Wardęga ani KONOPSKYY. Ola wybaczyła mi moje szczeniackie zachowanie, a ja się tego nie wypieram. Nie potrafię jednak zrozumieć jednej rzeczy.
Sofcik tak zwany.
Zostałem zaatakowany tą próbą S, a z Olą mam bardzo dobry kontakt cały czas.
Don Softon.
I bywała nawet na konferencjach Fame, jeszcze przed Pandora Gate. Nie rozumiem tego, czemu w pewnym momencie po rozmowie z Konopskim była tak negatywna do mnie. Ale to już historia i pewnych rzeczy już nawet nie chcę się dowiadywać, bo są dla mnie bolesne i dla drugiej strony też.
Boxdel wypomina Bubsmana Wardędze i porównuje jego sytuację ze swoją, a nie bierze pod uwagę, że Sylwester nie tuszował swojej sprawy, nie wysyłał ludzi na w ogóle Poland, by nie doszło do publikacji materiału, nie płacił poszkodowanym, by wycofały się z materiału. No ale wiele osób nie dostrzega tych szczegółów i będą lecieć za tłumem. Nie tuszował? To jak mi wyjaśnisz kłamstwo związane z tym, że niby ma zgodę wszystkich dziewczyn, które nagrał? To dla ciebie nie jest tuszowanie sprawy? Zamiatanie pod dywan? Przeczytam ci pewną wiadomość. Hejka, a propos inicjatywy Wardęgi, które przedstawiasz w filmie, nie przemyślał on jednej bardzo ważnej rzeczy. Kobiety, które dotyka rak piersi, a to bardzo duży procent społeczeństwa damskiego, to nie jest łatwy i przyjemny temat. Tym bardziej temat jak dla mnie dla kontentu czy żartów, a przynajmniej nie w tej formie. Kobiety często młode, dowiadując się o chorobie, są przerażone, bo taki rak może być złośliwy, może spowodować utratę jednej lub obu piersi, a nawet śmierci. Tak więc tuszowanie tej chujowej produkcji kłamstwem, do którego nie odniósł się jeszcze Sylwester Wardęga, według mnie jest chujowe. I mam prawo komentować
Znaczy, bo z jednej strony, czy to dało rozgłos? No, trochę dało pewnie sprawie, nie? Ale myślę, kurwa, że bardziej mógł to ubrać po tym filmie Sylwester coś takiego, że badajcie się dziewczyny, bo was jakiś perwol będzie macał na mieście. I wtedy, kurwa, każda by było w nocy, tak? By sprawdzała tutaj, pod tym. O, jakby był jakiś guzek, to od razu do lekarza.
to, bo nikt mu tego nie wytknął. Ja nie zapłaciłem żadnej dziewczyny za wycofanie się z materiału. Osoba, która pośredniczyła w kontakcie pomiędzy mną i Olą w trakcie Pandora Gate do pierwszego spotkania, powiedziała mi, że będzie tak, że możliwe, że będę musiał zapłacić dla Oli, ale okazało się, że ona tego nie chciała. Nie chciała nawet pieniędzy za wywiady, które były jej oferowane przez jedne z największych mediów w całej Polsce.
Sicarius Bang Bang.
Udzieliła wywiadu tylko dla Wontora. Dobra, Klonop. Piękne artefakty poznajdowałem u ciebie.
Klono. Klono.
Dziś w Daily zarzucę ci takim, bo mnie bawi po prostu, a do twojego materiału, który miał już wyjść wczoraj, na pewno ci się przyda. Żebyś sobie znowu pierdolił jakieś poprawki do filmu. Bo jak będziesz gadał o Kidropie, to pewnie o tym nie wspomniałeś, więc od razu dorzucam ci do materiału kolejny artefakcik z twojej strony. Miesiąc temu na twój kanał wylądował materiał o tym, że Friz demoralizuje młodych widzów. Nagrywa jakieś cringe filmy z zakładania pieluchy, czy to, że tam dał pijawkę komuś na przyrodzenie. Rzeczywiście, cringe'uwa w chuj, nie?
Dobra, jest. Cicho, to jest Jackass prawdziwy.
No ale mając świadomość, Oskarku, że materiał będzie kierowany i proponowany przez YouTube również dla widzów Gen Z i Friza, dałeś chociażby tytuł Friz demoralizuje młodych widzów, pozwoliłeś sobie na lokowanie Betclica, zakładów bukmacherskich, w tym samym materiale.
Muszę z wami porozmawiać o ostatnich naprawdę niepokojących materiałach Friza, szczególnie patrząc na to, do jakiej grupy dociera on oraz jego grupa Family Friendly Minionków.
Betclic wprowadził nową opcję udostępniania waszego kuponu, z którym możecie się podzielić ze swoimi znajomymi. W trakcie rejestracji możecie użyć kodu KONOPSKYY, który da wam zwrot stawki w formie freebetu
Właśnie, ja nie wiem, właśnie teraz to do mnie doszło, że to było lokowanie z fejmu. Czyli to też jest takie pośrednie promowanie gali, tak? Mhm. Z którą nic nie chcesz mieć wspólnego.
do 200 zł, gdy wasz pierwszy postawiony kupon okaże się przegrany.
Promujesz hazard na odcinkach, które trafiają do młodych widzów. To jest według ciebie lepsze niż to, że ktoś założył pieluszkę? Nikt wam teraz nic nie wypomina z komentatorów, z
No tak, tylko że on powie i zresztą całkiem trafnie, żeby zalogować się na Betclic, to musisz mieć dowód osobisty.
kanałów newsowych i tak dalej, bo się was boją, bo macie z Wardęgą za duży zasięg. Ale ja się nie boję i mogę być sam przeciwko wszystkim, przeciwko każdemu komentatorowi. Dla mnie to nie ma różnicy, nieważne co na mnie wrzucicie, nie obchodzi mnie to. Mnie nie chodzi o to, że ktoś promuje sobie Kidropa czy Betclic. Ja nie robię z siebie autorytetu, wytykając komuś, że kogoś demoralizuje. Uważam, że każdy ma prawo wyboru. Mnie wkurwia tylko to, że robisz z siebie anioła stróża, patrona moralności samemu, mając korzyści majątkowe z demoralizowania młodej widowni. Bo jak wiemy, materiał, który trafiał do młodej widowni, ten, o którym mówię, nie ma plus 18. Fame, Cloud, Prime i inni użytkownicy promujący hazard w jakiś sposób nie robią filmów, że ktoś kogoś demoralizuje. Nie implementują do tego typu
Wy po prostu demoralizujecie. <laughs>
materiałów wstawek z Betclica. A ty tak. I to jest clue tego wszystkiego.
Moralizator za 5 zł.